Skręcam jeden z drugim. Uzyskuję małe oczko. Kołtun ma być nierówny, to się tak zbiera, żeby nam nie wyszedł motek wełny, a metoda kryszowana jest lepsza do form mniejszych. I mam bransoletę na rękę. Można zrobić większe ornamenty. I mam super podstawę, matę, którą mogę powiesić. W ostatnim odcinku będę pokazywała, jak to połączyć z kwiatami. Formy, którą tu wypracowuję i to w taki dowolny sposób będę się bawiła płaszczyznami. Doniczka stara, pokryta. Ostatnia warstwa wosku. Objeżdżam dookoła i po jednej warstwie z dołu, żeby się połączyło. Serduszko wygładzone jeszcze przeze mnie. Kubek po kawie jest genialnym kształtem. No i schodzi. Jest, mamy to, mamy to. Bo będzie można zrobić kompozycję otwartą.